Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale z Love Sick, z Pięknej Detektyw oczywiście, z Escortu. No i co, lecimy sobie z siódmym już odcineczkiem. Um, co mogę powiedzieć? Nic nie mam do powiedzenia, więc pamiętajcie o komentarzach, które niesamowicie motywują do dalszego nagrywania. Jak ja dawno tej historii nie widziałam. <laughs> W sensie na oczy nie nagrywałam, wiecie, bo zaczęłam wszystkie, to ja trochę się porwałam z motyką na słońce, ale to nieważne. Agentko, to niedobrze. Bardzo niedobrze. Zapach świeżych wypieków z bazy Jerry'ego w centrum Londynu jest tak kuszący, że cieknie ci ślinka. Więc co chciałam powiedzieć, że walkthrough trwa około dwudziestu dwóch minut, więc mam nadzieję, że wyrobię się w mniej więcej podobnym czasie. Wiecie, tak dwadzieścia osiem trzydzieści max. Ale to inny zapach sprawia, że obydwoje jesteście teraz bardzo poruszeni. Nadal nie mogę uwierzyć, że znalazłam butelkę u wodzicielki. W dodatku z napisem P... P S widzę cię. Tak, P S, brawo ja. To znaczy, że morderca ma cię na oku. Jasna cholera. <laughs> Jerry odchodził od zmysłów. Może uspokój go. Pozytywna strona jest taka, że jak na razie nic mi nie jest. E, aż ci cierpnie skóra, gdy słyszysz swoje beznadziejne próby podniesienia was na duchu. Miałaś szczęście, mogło być znacznie gorzej. No co ty? Szczery zaczyna krążyć za ladą. Musimy zakończyć śledztwo nad Edwardem. Twój czas u niego i tak wkrótce się skończy. Przejdzie... Przejdziemy więc do kolejnego celu, o ile będzie to konieczne. Nadal nie wierzysz, że Edward jest to zamieszany, ale jak powiedzieć Jeremu, że znasz go od innej strony? Kurde, nie powinnam <laughs> robić takiej przerwy, bo już mi się wszystkie postaci mieszają. Nie wszystko stracone. Osoba, która ci to wysłała, nie może yy, znać twojej prawdziwej tożsamości. Bardzo dobrze jej strzeżemy. Wygląda na to, że ktoś próbuje cię z jakiegoś powodu przestraszyć. Może dlatego, że jestem dziewczyną Edwarda Younga? Dokładnie. Najważniejsze, żeby sprawdzić teraz firmę Mirandy. Jeśli jest tam coś, co może nas zaprowadzić do mordercy, to sprawa będzie rozwiązana. A to dla ciebie kluczowe. Właśnie tam jadę. Emma menadżerka... Ym, Emma, przecinek, <laughs> tak, menadżerka Mirandy mnie zaprosiła. Dobra robota, agentko. Jerry pociera sobie kark i wygląda na zaniepokojonego. Pamiętaj, żeby przez cały czas mieć ze sobą pierścionek. Będę w gotowości. Jeśli zdarzy się coś, cokolwiek podejrzanego, od razu mnie powiadom. Jasne. Fakt, że fiolka znajdowała się w pudełku na biżuterię z tym samym logo, co prezent od, Edwa- od Edwarda, jest niepokojący.
Sam nie wiem, może powinienem powiedzieć Fuzangowi, że nie będziesz już pracować nad sprawą? To zbyt ryzykowne. Nie ma mowy, nie po to tyle poświęciłam. Dam sobie radę, Jerry. Poza tym, może ktoś zrobił to celowo, żeby wrobić Edwarda. Czuję, że ta sprawa może być o wiele bardziej skomplikowana, niż nam się wydaje. Jerry patrzy na ciebie uważnie, jakby cię sprawdzał. Wreszcie wzdycha. Dobrze, wyślę próbkę do badań. Wskazuje na butelkę uwodzicielki, którą przyniosłaś ze sobą. Bierzesz pudełko ma- m- mafinek, chciałam powiedzieć muffinek, które podaje ci Jerry i kierujesz się do wyjścia. Odezwę się. Czekam. Biedny Jerry, te ostatnie rewelacje sprawiły, że postrzał, postarzał się o dobre kilka lat. Przepraszam, nie wiem, gdzie żem ten postrzał przeczytała. Otwierasz drzwi, gotowa wyjść na tłoczne ulice Londynu. Gdy zjawiasz się w firmie Mirandy, powitanie Emmy jest dość chłodne. Mimo wszystko postanawia cię oprowadzić. Tutaj wybieramy grafiki na opakowania. Całkiem spora firma, jak... Yy, całkiem spory, wiecie, budynek jak na początkującą firmę. Chyba że nie jest początkująca. Wskazuje na pokój konferencyjny. Rety, czyli zajmujesz się też stroną wizualną produktów? Staramy się nadzorować wszystko. Od, konc- od konceptualizacji aż do finalnego produktu. Masakra, jakie słowa. Nawet nie wiedziałam, że istnieje coś takiego jak konceptualizacja. Koncept ok. Jedyną rzeczą, której tu nie robimy, jest produkcja na masową skalę. Widzę, że wszystko jest świetnie zorganizowane. Nic dziwnego, że masz z tym tyle roboty. Emma nadal ci nie ufa i patrzy na ciebie bez wyrazu, ale widocznie nie znajduje powodu, aby wątpić w twoje słowa. Dziękuję. Miło, że ktoś dla odmiany mnie docenia. Emma zaczyna się do mnie przekonywać. Podcho- e, przechodzisz obok laboratorium ze szklanymi ścianami. Twoja ciekawość rośnie. To prawdziwe laboratorium? Emma zatrzymuje się i patrzy w kierunku pomieszczenia. To nasze laboratorium perfum. Tutaj robimy badania i rozwijamy nasze nowe zapachy zgodnie z wytycznymi klientów. Emma mnie zaskakuje. Myślałam, że to pusta idiotka. Ciekawe, ile z jej chamstwa to zasługa Mirandy. No. Jak to mówią, z kim przestajesz, takim się stajesz. Wahasz się, zastanawiając się, jak opóźnić Emmę. Nie możesz jej opóźnić w rozwoju. Już za późno. Sorry, tak mi się skojarzyło, no bo opóźniać to w rozwoju raczej, no opóźnić, opóźnić to można wyjazd, jak się jakieś dziecko spóźnia, na przykład jak jest, wiecie, autobus szkolny, to wiecie, tam minutę, dwie można zawsze opóźnić, ale...
I wejść do laboratorium z perfumami. Gdzieś tam są wskazówki, które koniecznie muszę zdobyć. Zdobyć. Nagle zauważasz Mirandę, która rozmawia z jakąś stylową kobietą. Wygląda na to, że są pochłonięte dyskusją i nie dostrzegają ciebie i Emmy. Aha, dobra. Czy pod koniec zwiedzania mogłabym zajrzeć do laboratorium? Nie, to tylko dla personelu. Miranda bardzo pilnuje tej zasady. Wiedziałam, że to nie będzie aż takie proste. Emma powiedziała, że nie mogę zobaczyć laboratorium. Może skomplementuję ją. Ten sprzęt wygląda na bardzo zaawansowany i trudny w obsłudze. Ale ty pewnie się na tym znasz, prawda? Tak bym chciała zobaczyć profesjonalistkę w akcji. No nie. To takim tekstem pojechała, że uhuhu. Emma wzrusza ramionami. Nie zajmuję się sprawami technicznymi. To tutaj stworzyliście uwodzicielkę? No, dosyć... Y, jest śmiała. Zanim Emma zdąży odpowiedzieć, słyszysz głos Mirandy. Czemu chcesz to wiedzieć i dlaczego tu jesteś? Cholera, nie słyszałam, jak wychodziła z laboratorium. Odwracasz się do niej z uśmiechem na twarzy. Zauważasz elegancką kobietę, która rozmawiała wcześniej z Mirandą. Lucy me miała na sobie uwodzicielkę. Ten zapach mnie oczarował. Wspaniała robota. Twoje pochlebstwa na nic się zdają. Miranda wygląda na zdenerwowaną. Ten zapach nie jest w sprzedaży. To prywatna kolekcja na zamówienie klienta. Och, jaka szkoda. Nie macie próbek? Tak bym chciała mieć chociaż odrobinkę. Policzki Mirandy płoną, mówi przez zaciśnięte zęby. Zatrzymaliśmy pracę nad uwodzicielką. Lucy nie powinna chlapać jęzorem. Okej, dziwna reakcja. Kto cię tu wpuścił? Emma mnie zaprosiła. Uwielbiam kosmetyki. Miranda rzuca Emmie groźne spojrzenie. I po co się wkopała? Dziewczyna ci pomaga, a ta ją jeszcze... No, no, po prostu mi aż słów brakuje. No przecież to jest krzywdzenie Bogu ducha winnej dziewczynie. Czekajcie, muszę sobie coś ustawić, bo... Eju, co za reakcja ptaszków. Coś się musiało wydarzyć na zewnątrz. Wyjdź, a ty, Emma, wracaj do pracy. Nie jesteś przewodnikiem turystycznym, żeby mi oprowadzać ludzi po laboratorium. Miranda odrzuca włosy i odchodzi. Stylowa kobieta podąża za nią, stukając obcasami. Po wyjściu Mirandy i jej gościa dostrzegasz, że Emma czuje się upokorzona. Emma została upokorzona. Powinnam skrytykować Mirandę. Co za okropna szefowa. Współczuję ci, Emmo. Naprawdę przesadziła. Miranda ma rację. Muszę wracać do pracy, a ty musisz już stąd wyjść. Dziękuję ci bardzo, Emmo, i...
Przerywa ci ostry głos Mirandy. Emma, do mojego biura. Nie lubię tej biczy. Musisz wyjść sama. Emma biegnie do Mirandy, a ty zostajesz sama w korytarzu. Rozglądasz się dookoła. Pozostałe pomieszczenia, a co najważniejsze laboratorium, są puste. Pora lunchu. Idealny moment, żeby wślizgnąć się do laboratorium i trochę powęszyć. Czemu czujesz, że to będzie opcja za diaksy? To ważne, nie tylko dla agencji, ale też dla mnie. Wślizgnąć się do laboratorium? Oczywiście, badamy. Po upewnieniu się, że jesteś sama, wchodzisz do laboratorium perfum. Pomieszczenie jest schludne i dobrze zorganizowane. Sprzęt wygląda na najdroższy z możliwych. Nie znaczy, że najlepszy. Nie ma wątpliwości, że Lord Cook nie żałował kasy na firmę córki. Dostrzegasz szafkę z, prze- z przeszklonymi drzwiczkami, zabezpieczoną specjalną kłódką. W środku leżą buteleczki z uwodzicielką. Tak, właśnie tego szukałam. Szybko poszło. Przyglądasz się buteleczkom, na każdej z nich jest etykieta z napisem. Etap pierwszy, etap drugi, etap trzeci i daty poszczególnych etapów. Ostatnia data jest dzisiaj. Miranda kłamała. Prace nad uwodzicielką nadal trwają. Obok butelek znajduje się też karta z informacjami, ale jest odwrócona napisem do dołu. Muszę zobaczyć, co tam napisano. Tylko ta przeklęta kłódka. Cholera, jestem tak blisko. Jak otworzyć tę szafkę? Um, skorzystać ze sprzętu szpiegowskiego, jak najbardziej. Pierścionek od Jerry'ego. Mogę skorzystać z tej małej piły. Okej. Wyciągasz pierścionek i naciskasz tak, jak pokazał ci Jerry. Z boku wyskakuje mała piła. O nie. Jerry, jesteś geniuszem. Zaczynasz pracować nad kłódką i po chwili otwierasz szafkę. Rozglądasz się dookoła, upewniając się, że w pobliżu nie ma nikogo i podnosisz kartkę, żeby ją odczytać. Składniki uwodzicielki, delikatne nuty lawendy, bla bla bla. Chwila, imię klienta, C U. Nagle to do ciebie dochodzi. Teraz rozumiem. P S zawsze pojawiały się na wiadomościach na fiol- fiolkach. Przy ciałach było to P S do zobaczenia w Paryżu Zhang, a ja dostałam P S widzę cię. Masz gąsią skórkę na całym ciele. Czuję, że depczę mordercy po piętach. A ja chyba jestem tępa, bo nie mogę tego połączyć. Postanawiasz zrobić zdjęcie karteczki i zbadać ją później. Czujesz presję i boisz się, że ktoś w każdej chwili może cię przyłapać.
Tak się cieszę, że sprawdziłam laboratorium. Po zrobieniu zdjęcia zamykasz szafkę, po czym wychodzisz z firmy Mirandy. To była bardzo udana akcja szpiegowska. Brawo ja, brawo ty. Zjawiasz się w mieszkaniu Edwarda i znajdujesz go w salonie. Gdy wchodzisz do pokoju, jego twarz się rozjaśnia. Ten uśmiech mnie zgubi. To jak koń trojański, który przełamuje całą moją obronę. Eee, nie. Jakby Edward nie. Dla mnie totalnie nie. Zresztą, kto ogląda wszystkie moje, albo część moich filmów, to tych Your Choice, Love Story i tak dalej, że jednak u mnie to jakby, no nie, nie, nie ma chyba chłopa, który by przełamał moje serduszko. Oprócz Arnolda. Ale to trzeba oglądać serię, żeby wiedzieć, kim jest Arnold. Szukałem cię. Gdzie byłaś? Jego uśmiech potrafi stopić lodowiec, ale nie mogę się poddać. Najpierw muszę się upewnić w kilku kwestiach. Twój kolejny ruch jest odważny, ale konieczny. Byłam w firmie Mirandy. Emma chciała mnie oprowadzić. Nie zawieź mnie, Edwardzie. Twoja reakcja mi wiele, wiele mi powie. Wygląda na zdziwionego. Nie jesteś pewna, co o tym myśleć. Edward wygląda na zaskoczonego. To nic nie znaczy. To naturalna reakcja. Nie przepadamy za sobą z Mirandą, to jasne. W firmie Mirandy? Nie wiedziałam, że spędzasz czas z Mirandą. Nie spędzałam, po prostu interesują mnie kosmetyki, a zwłaszcza perfumy. On to ma pecha. Cały czas z tymi samymi babami. <clears throat> Patrzę na ciebie z mieszaniną sceptyzmu, ulgi i ciekawości. Mam nadzieję, że dobrze się bawiłaś. Jeśli jest zamieszany w sytuację z uwodzicielką, to nie daje po sobie nic poznać, ale nie widzę też żadnych dowodów na jego niewinność. Dlaczego mnie szukałeś? Musimy pojechać na dwa dni do Szwajcarii. Muszę się tam pojawić na ważnym spotkaniu. Kolejne dwa dni z nim. Co myślę o wycieczce do Szwajcarii? Cieszę się. Nie mogę się doczekać. Będzie super. Co prawda nie mówię po niemiecku, ale co tam. Przykro mi, ale musimy wyruszyć już dziś wieczorem. To nagły przypadek. Jasne, zaraz się spakuję. Odwracasz się i zamierzasz wyjść, gdy Edward nagle cię woła. Doe. Zwracasz się do niego. Tak? Nagle wygląda na dziwnie nieśmiałego. To bardzo urocze. Dla kogo urocze, dlatego urocze dla mnie nie. Naprawdę miło spędza mi się z tobą czas. O. Edward mówi, że cieszy się z naszego wyjazdu, czasu razem. A lubię cię, może tak. Ups, powiedziałam to na głos. Jakby, wiecie, o, o, friendzone. Na szczęście widzisz, że uśmiech Edwarda też się powiększa. A ja lubię ciebie. To chyba nie jest dla ciebie zaskoczeniem. Uśmiechacie się do siebie, po czym wychodzisz z pokoju. Jest taki słodki. Przeklęte uczucia.